Szczęść Boże, Agnieszka Dąbrowska, zapraszam na informacje dnia. Rząd na dzisiejszym posiedzeniu zajmie się m.in. aktualizacją wieloletniego programu inwestycji kolejowych do roku 2015. Zmiany są konieczne ze względu na przesunięcie harmonogramów realizacji głównych inwestycji kolejowych.
Zgodnie z ostatnią aktualizacją w latach 2013-2015 na 140 inwestycji kolejowych zostanie wydanych 24 miliardy 900 milionów złotych. Z tej kwoty 13 miliardów 200 milionów ma pochodzić z funduszy unijnych. Już teraz wiadomo jednak, że część środków pochodzących z Unii Europejskiej najprawdopodobniej przepadnie. Takie prognozy potwierdza Czesław Warsewicz, wydawca portalu nakolei.pl.
Tutaj niewykorzystanie tych środków, czyli wielkość środków dedykowanych na kolej jest tam 4,4 miliarda euro, z czego według moich szacunków i tych projektów rozpoczętych około 10 miliardów złotych nie będzie wydane na infrastrukturę kolejową, bo takich projektów nie było i nie było rozpoczętych. Więc mam nadzieję i chciałbym w to jakby nie wierzyć, że jednak te środki wszystkie będą wydane, a boję się, że nawet ta kwota może być jeszcze większa, czyli jeżeli dzisiaj mówimy w ogóle o zmianie tych proporcji, to być może jest też to, że ta ilość rozpoczętych inwestycji nawet na tą perspektywę, która była, też nie będzie wykorzystana, czyli wielkość utraconych środków może być jeszcze większa.
Wieloletni program inwestycji kolejowych do roku 2015 jest kontynuacją programu rządowego z 2011 roku. Jest on realizowany z wykorzystaniem środków budżetu Unii Europejskiej na lata 2007-2013, który zakłada możliwość ponoszenia wydatków do końca 2015 roku.
Poszukiwania ofiar komunizmu w kwaterze Ełk na warszawskich Powązkach będą wznowione we wrześniu. Według IPN ostateczne zakończenie tych prac może nastąpić po zmianie przepisów. Pozwoli to rozwiązać problem późniejszych grobów, pod którymi znajdują się szczątki ofiar komunizmu.
Prace na Łączce miały być wznowione wiosną tego roku, ale na przeszkodzie stanęły groby około 200 głównie komunistycznych dygnitarzy umieszczone wprost nad dołami śmierci. Obecnie nie można ich przenieść. Będzie to możliwe po zmianie przepisów. Dlatego na razie ruszą tylko prace sondażowe, zapowiada prokurator IPN Marcin Gołębiewicz.
Proszę pamiętać, że jest to dosyć duże przedsięwzięcie, przeprowadzenie takich prac ekshumacyjnych. To wymaga poczynienia szczegółowych ustaleń z zespołem biegłych sądowych.
Prace na Łączce, tak jak wcześniejsze, prowadzić będzie we wrześniu zespół profesora Krzysztofa Szwagrzyka. Potrwają około 2 tygodni.
Chcielibyśmy doprowadzić do sytuacji takiej, kiedy w sposób bardzo precyzyjny zakreślimy, gdzie zaczynają się, gdzie kończą wszystkie pochówki
Na Łączce IPN chce zbudować Panteon Narodowy. Będzie wyrazem czci dla żołnierzy antykomunistycznego podziemia, także tych pochowanych w dołach na cmentarzu na Wałbrzyskiej w Warszawie. Wbrew informacjom mediów, jak zapewnia prezes IPN Łukasz Kamiński, prac tam nie przerwano. To komentarz do tego, że wydobyte szczątki w asyście policji przejęła prokuratura rejonowa Warszawa-Mokotów.
Nie przerwano tamtych prac i nie przerwano realizacji projektu nigdy, nawet na chwilę.
Powodem interwencji prokuratury były niejasności co do tego, czy odkryte szczątki należą do żołnierzy podziemia. Profesor Szwagrzyk nie ma co do tego wątpliwości.
Sposób ich wrzucenia, sposób ułożenia tych szczątków, jak Państwo mogą dostrzec, jest identyczny z tymi, które oglądaliśmy na łączce na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie.
Poszukiwania miejsc pochówków żołnierzy niezłomnych są prowadzone także między innymi w Białymstoku i Gdańsku.
Z całego kraju do stóp Matki Bożej Królowej Polski na Jasną Górę zmierzają dziesiątki, jeśli nie setki pielgrzymek pieszych, rowerowych, ale i biegowych. Z Gdańska wyruszyła 32. piesza pielgrzymka. Bierze w niej udział 450 pątników. Z Bytowa natomiast wyruszyła pielgrzymka biegowa. Dziś na pątniczy szlak wyruszyli również pielgrzymi z Kartuz.
Wyruszamy na 16-dniowy marsz do Pani Jasnogórskiej z Kartuskiego Raju Maryi. Są to niezwykłe rekolekcje, z którymi możemy przeżyć u Matki Bożej. Zapraszam Was wszystkich serdecznie.
Idę na pielgrzymkę do Częstochowy po raz czwarty. Jest to naprawdę coś niezwykłego, co można przeżyć. Coś, co nie przeżyjesz tego nigdzie indziej.
Wybieram się tam, ponieważ mam intencję. Chciałbym się pomodlić i prosić o łaskę zdrowia dla mojej babci oraz podziękować za wszystko, za takich wspaniałych ludzi, których mamy, za pątników, z którymi pójdę.
Wczoraj pielgrzymka wyruszyła także z Gdańska. Przez 16 dni pielgrzymi będą przemierzać około 40 kilometrów.
Mamy nadzieję, że wytrwamy do Częstochowy i wszystko będzie w porządku zdrowotnie, fizycznie, psychicznie i duchowo.
Pielgrzymom towarzyszą śpiewy, konferencje i modlitwa.
Pielgrzymowanie to jest coś, co każdy ma w sercu, co każdy ma gdzieś głęboko w sobie, bo to jest właściwie idea naszego chrześcijaństwa, to, że Kościół pielgrzymujący zmierza do niebieskiego Jeruzalem.
Swoje intencje w sercu niosą również pielgrzymi z Bytowa. Wczoraj po raz 25 z tego miasta wyruszyła pielgrzymka biegowa. Pan Marek po raz pierwszy pobiegł w 2002 roku.
Miałem właśnie takie swoje prywatne intencje o zdrowie syna. Nie było takiej nadziei, żeby on po prostu wyzdrowiał. No i próbowałem się odnieść właśnie do Matki Bożej, prosić ją o to, aby jakoś pomogła mu wyzdrowieć.
No i po roku zaniesionych intencji okazało się, że syn dostał nerkę.
Rosja może w ciągu tygodnia dwóch wprowadzić zakaz lub ograniczenie importu owoców z niektórych państw Unii Europejskiej, w tym z Polski, poinformowała agencja ITAR-TASS.
Konieczność wprowadzenia przez Rosję zakazu na import owoców z krajów wspólnoty ma być związana z tym, że owoce te są zarażone szkodnikiem, owocówką. To motyl nocny, którego gąsienice żerują na owocach jabłoni, grusz i śliw. Informacje o restrykcjach potwierdził Aleksiej Aleksiejenko, przedstawiciel Federalnej Służby Nadzoru Weterynaryjnego i Fitosanitarnego. Aleksiejenko stwierdził, że w pierwszym rzędzie zakaz może dotyczyć Polski, Mołdawii i Holandii. Członkami Unii Europejskiej są tylko Polska i Holandia. Mołdawia podpisała z Unią Europejską umowę stowarzyszeniową. Poseł Jan Krzysztof Ardanowski, były wiceminister rolnictwa, jest zdania, że Rosja wykorzystuje handel jako element uprawiania polityki.
Tutaj w stosunku do Polski zachowuje się już nie tylko w sposób obojętny, wrogo. Pewnie chce nas w jakiś sposób ukarać za stanowisko wobec konfliktu na Ukrainie. Nie mam tutaj żadnych złudzeń. Normy rosyjskie zostały tak skonstruowane, że one nie dopuszczają, czy zakładają, że w surowcach roślinnych i zwierzęcych nie powinno być żadnych dodatków. Tak sobie ustalono kiedyś, kiedy jeszcze prawdopodobnie za Stalina nie stosowali żadnych środków ochrony roślin, bo czegoś takiego nie znano. W związku z tym Rosjanie są w stanie udowodnić każdemu, kogo będą chcieli ukarać, że czy to w owocach, na przykład jabłkach polskich, są jakieś normy przekroczone.
Pod koniec czerwca Federalna Służba Nadzoru Weterynaryjnego i Fitosanitarnego Rosji zarzuciła Polsce systematyczne łamanie rosyjskich przepisów fitosanitarnych przy dostawach produkcji roślinnej do Federacji Rosyjskiej. W ostatnich 2 miesiącach stwierdzono 21 takich przypadków, nie podano jednak szczegółów.
Będą kolejne sankcje Unii Europejskiej wobec Rosji. Ambasadorowie krajów wspólnoty najprawdopodobniej jeszcze dziś przedstawią listę osób, firm i instytucji objętych środkami represji. Ma to związek z polityką prowadzoną przez Kreml wobec Ukrainy. Unia Europejska zarzuca Rosji wspieranie separatystów na wschodzie tego kraju, gdzie wciąż toczą się ciężkie walki. Stany Zjednoczone natomiast zarzucają Władimirowi Putinowi naruszenie układu nuklearnego.
Władze Stanów Zjednoczonych oświadczyły, że Rosja naruszyła układ o całkowitej likwidacji pocisków rakietowych średniego zasięgu z 1987 roku i wezwały do natychmiastowych rozmów na ten temat. Układ podpisany jeszcze przez Ronalda Reagana i Michaiła Gorbaczowa zakazuje produkcji i testowania rakiet o zasięgu od 500 do 5,5 tysiąca kilometrów. Tymczasem zdaniem Stanów Zjednoczonych Rosja już w 2008 roku przeprowadziła próby nowego pocisku. Wyciągnięcie tej kwestii akurat teraz nie jest przypadkowe. Społeczność międzynarodowa, w tym Stany Zjednoczone, oskarżają Rosję o wspieranie separatystów na wschodzie Ukrainy. W dodatku, zdaniem amerykańskich ekspertów, Rosjanie ostrzeliwali terytorium Ukrainy. Prorosyjscy separatyści natomiast wciąż utrzymują strategiczne punkty.
Большая часть атак противника отбита.
Większość ataków nieprzyjaciela zostało odpartych. W pobliżu miejscowości Marinówka zostało schwytanych trzech oficerów ukraińskich sił zbrojnych. Jeden czołg i dwa działa przeciwpancerne zostały zniszczone. W miejscowości Stepanówka przeciwnik został odparty i miasto pozostało pod naszą kontrolą.
Тяжелый бой за Саур-Могилу, но Саур-Могила остается в руках ополчения.
Wczoraj w siedzibie Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych o konflikcie ukraińskim rozmawiali szefowie dyplomacji Polski i Wielkiej Brytanii. Brytyjski minister przestrzegał Rosję.
We will continue to make clear to the Russians that if they
Będziemy nadal jasno uświadamiać Rosjan, że jeżeli w dalszym ciągu będą dostarczać broń, wsparcie, kontynuować szkolenie separatystów, próbując destabilizować niezależne, suwerenne państwo, to będą kolejne koszty, dalsze szkody dla rosyjskiej gospodarki poprzez sankcje, które zastosujemy w odpowiedzi na takie agresywne zachowanie.
continue to supply, continue to supply training to the separatists in eastern Ukraine in an attempt to destabilize an independent sovereign country, there will be further costs, further damage to the Russian economy through sanctions.
Brytyjski dyplomata nie rzucał słów na wiatr. Kraje Unii Europejskiej wstępnie ustaliły rozszerzenie listy objętych sankcjami wizowymi i finansowymi w związku z kryzysem na Ukrainie o kolejne osoby, w tym ludzi z bliskiego otoczenia prezydenta Rosji Władimira Putina.
И мы не смогли, когда мы, я имею в виду и себя, и моих коллег из Европы, не смогли.
Według nieoficjalnych informacji sankcje mogą objąć 8 osób i 3 firmy, ale ostateczna lista nie jest jeszcze gotowa. Sankcje sektorowe wobec Rosji ambasadorowie krajów wspólnoty mają przekazać jeszcze dziś.
To już wszystkie informacje. Kolejne wydanie już o godzinie 10. Zapraszam.